Pokazuję wszystko. Zaczniemy sobie od zestawu RGX, co? Patrzcie.
Tak.
To jest kostka. No. Robi to wrażenie.
O kurde. A jest cena? Jest cena?
Kurde, bo ja już to kupiłem, nie wiem za ile.
Ktoś wie, ile będzie kosztował?
Dobra, whatever, nieważne. <laughs> No, nie no, kurde, patrzcie, jak to się prezentuje, no. Jak to kolory zajebiście zmienia. No nie wiem, no. To jest taka petarda, moi drodzy, że to chuj, nie? Dobra, Phantom. Fajny dźwięk, zajebisty dźwięk. Operator, dobra, patrzcie operatora. No operator taki o, nie? Wydaje mi się, że z operatora korzystać nie mamy. <laughs> Gówno jest operator, jojo, no.
Jaki dziwny, taki mały jakiś.
No właśnie. No nie, nie pasuje mi to do jakby dynamiki operatorów generalnie, w sensie po prostu ten skin się nie klei za bardzo jakby z tym, czego oczekuję od operatora. Dobra, Spektra.
Plastik.
Ej, spoko. Te dźwięki fajne. Te dźwięki legit fajne przy tym. No. Spektra chyba będzie używana. I Classic jeszcze. O kurde. No wydaje się trochę mało, tak jak operator krytyk. W ogóle bardzo ładna karta w tym epilogu, szczerze. Jakby legit mega ładne to jest. No ale dobra, coś, na co oczywiście was interesuje najbardziej. Kosa wygląda w taki sposób.
I nie wiem, szczerze mówiąc, kurczę, jest to coś ciekawego, bo jeszcze takiej siekiery nie było, mam wrażenie, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale chyba nie było nic podobnego do czegoś takiego, dlatego to jest ciekawe. Tak mi się wydaje, legit, że jakby, no wiadomo, siekiery były, nie? Ale czy coś takiego podobnego do tego było? 1-1, o, Primax, bez kitu, nie pomyślałem o tym. No, Primax, bez kitu. Primax był podobny w mega. Nie pomyślałem o tym, ale rzeczywiście Primax. W gierce pokaż, to no to za chwilę. Najpierw sobie przejdziemy przez tego Battle Passa. Jest takie frenzy. To chyba a propos tych historii od Wiktora o imprezach z Jakuzą. <laughs> No nie wiem, ale no tak to wygląda. No tutaj jakaś taka karta. Karta Feniksa, taka. Myślę, że całkiem, całkiem ładna. Zobacz, czy jest nowa mapa. Nie ma nowej mapy, nie ma nowej mapy. Przywieszka. Tak wygląda. Taka o. Ładne graffiti. Czapki z głów. Będziemy tak robić.
Oto ja.
Będziemy tak robić. Tu jest przywieszka latarka jakaś na kiju. Tu jest ten wandal z tej nowej kolekcji. I no nie wiem. I w sumie nie jest zły jak na Wandala z karnetu. A no in-game, no to muszę ten, potem, nie? Nie da się z poziomu karnetu in-game pokazać. O, Sacz.
Frontside na backside.
Tutaj też Sacz. Będą kiedyś skiny z animacją w karnecie? Nie mam pojęcia, czosnek, wiesz? No to jest nie pytanie do mnie. Tak podejrzewam, trzeba by Riot zapytać o takie rzeczy. Kogo obchodzą rzeczy oprócz skinów? No szczerze, mnie na przykład giga jarają karty, przywieszki. <laughs> Ale no nie wiem, no może ja jestem po prostu dziwny. Nie wiem. Nitro, jakby interesują cię przywieszki, karty i tak dalej, czy nie? Ja tam...
Zależy tak naprawdę, ale jeżeli chodzi o przywieszki, to ja przez półtorej roku żadnej przywieszki na przykład nie używałem, nie?
Nie no, jak jest...
Ale kartami fajnymi może nie jakoś się jaram, że nie wiadomo co, ale niektóre mi się podobają.
Ta Spektra w sumie jak na darmową to też nie jest brzydka. W sensie, no nie będę tego używał, ale... No... Tutaj jakaś przywieszka z Fracture chyba? Czy coś?
Tytuł Finest, jak do... O, czyli zawodnicy teamu Finest po prostu dostali własny tytuł.
Aha, leak.
Okej, oni wygrali kolejne Championsy. Na Twitterze Valorant jest cały Battle Pass, no przecież pokazuje właśnie <laughs> cały Battle Pass. Nie wiem, no <laughs> jakby... No ej, ten Stinger, nie ma dużo ładnych Stingerów, więc ten... Więc w sumie ten spoko całkiem.
Najlepszy skin z karnetu jaki jest. By far.
No, może tak być. Za przywieszkę z tego sys. No Marshal średniawa mocna.
Plus.
Średniawa mocna, szczerze mówiąc, ten Marshal. Ósmą stronę szybko pokazać. No, pokazywałem to przed momentem dosłownie. Dobra, tutaj nie podglądam. Ta karta jest fajna. Szczerze.
Wow.
Kozak karta. No, jedna z fajniejszych kart, szczerze mówiąc.
Przypominam jakąś okładkę z jakiegoś filmu czy coś takiego.
Też mi coś to przypomina, ale nie wiem co dokładnie, szczerze mówiąc. No Phantom. No jak to darmowy Phantom, I guess. <laughs> Mech. Zaraz zobaczę. O, kątomierz. <laughs> Jeszcze jako... Dobra, to OG tylko by pamiętali, jak się zajebałem z kątomierzem. 8700 kamajów, zdaje się. O, no to Baki też spoko jest.
Wow. No jedna z lepszych darmowych kolekcji, w sensie darmowych, z karnetu, <laughs> a nie darmowych.
Zaraz pokażę Contract Fade, no. O. No, znam paru takich ancymonów, co by tę kartę mogli sobie założyć i jej nie zdejmować. Szczerze mówiąc.
<laughs>
Znam paru takich. Line-up
Line up Lary.
Line-up Lary. <laughs> No kto powiedz to? <laughs> Nie będziemy gadać. Jak zrobić za darmo skina, bo się da podobno. No, któryś skin pewnie będzie za darmo, jak to w każdym Battle Passie. No Bulldog, no to nie wiem, ta kolekcja zmiennobarwna, no to mocno słaba. <laughs> Ej, nie no, Odin, jak ta kobra jest taka potężna na tym Odynie. <laughs> To aż abstrakcyjnie wygląda to chyba. Nie. Ej, Kipen, i po chuj taka gadka. Weź ktoś usuń tę wiadomość.
Kosę już wam pokażę zaraz, tylko no przejrzymy już do końca. Kawusia. Podoba mi się, fajnie, fajnie. O, to wygląda jak ten. No to jest chyba w sumie jawne nawiązanie do Star Warsów, nie?
No tak to wygląda.
To wygląda jak plakat ze Star Warsów, totalnie. Nie no, motyw z RGX zajebisty i kokostrzana, szczerze. Okej, ale chcę zobaczyć nową postać, no za chwileczkę pokażę. No, to jest nawiązanie do tego, do Star Warsów na pewno. No i ten szeryf tego Sys też spoko. I ta karta ładna. I co tu jeszcze jest? Jest ten Judge Cobra. Tak, to jest nowy karnet z Patron. No i za pierwszy level jest taki kruczek. O, tak, Contract FADE wygląda tak. Jest graffiti na polowaniu. Jest karta, FADE, wiadomo. Tak, zaraz pokażę jeszcze raz RGX-a. Co tu robi Karola Kanitro? No Grzesiu, on nie poszedł do Heretics, jak ty zarabiać grubą kapustę, to siedzi ze mną i liczy, że coś tu skapnie. <laughs> No. Słuchajcie, ta komenda wykrzyknik giveaway jest przestarzała, bo to był giveaway, który już dzisiaj był. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o giveaway, to jutro na Twitterze Valorant Talk będziemy robić giveawaya na nowy zestaw, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to śledźcie tutaj profil na Twitterku albo ewentualnie mój, to też wam nic nie ucieknie. I będzie można wygrać cały nowy zestaw, będziemy rozdawać jako Valorant Talk z Mauzim i z Belmonte. Uświadamiacz, graffiti jakieś, no i FADE wygląda sama w sobie tako. Ładno, szczerze, tak pod kątem artów, agentów, wydaje mi się, że bardzo fajne detale przede wszystkim, nie? Ładnie, dobrze to wygląda. Tu jest przywieszka, tu jest graffiti, to jakiś tam tytuł. Ta karta jest fajna, mega ładna. No i kruciak. Kruciak, który jest legit ładnym kruciakiem. Jakby niewiele jest skinów z agentów, ale no fajnie to wygląda.